W pokojach gościnnych pod różą w Wieliczce jest prawdziwa uosobiona róża. A wszystkim, kto kocha róże, dodaje skrzydeł, powiedział profesor Słoneczko, gdy wrócili z wycieczki do kopalni soli w Wieliczce. Co to znaczy, że ona dodaje skrzydeł? Zapytała żyrafa o imieniu Poznanie. Gdy patrzysz na uosobioną różę, która jawi ci się w różnych kolorach, to ona to czyni, to znaczy pomaga ci. Pomaga ci wznieść się świadomością wyżej, byś więcej widziała i znała. Taką ma moc, ponadto uzdrawia słowa do poznania, powiedział profesor Słoneczko. Skąd róże mają taką moc? Zapytał stworek o imieniu Komputer. Tak mają od urodzenia. To dar, który róże kiedyś dostały. Budują też małe ja, gdy patrzysz na róże i rozmawiasz z nimi, powiedział profesor Słoneczko. Ciekawe, a mnie się dzisiaj w nocy przyśniły róże. Wołały mnie, bym odwiedziła różany ogród dookoła domu, w którym są pokoje gościnne pod różą. Zrobiłam to i wiele różnych słów obudziło się do działania w moim zbiorze słów, którym operuję, powiedziała żyrafa. Szczęściara. A ja miałem inny sen. Śniły mi się chorowite róże, które pokochałem w czasie snu i one dostały zdrowie. Nie wiedziałem, że takie róże też trzeba kochać i one mnie w czasie snu tego nauczyły, powiedział stworek o imieniu Komputer. No proszę, macie przygody senne, powiedziała uosobiona róża, siadając z nimi przy stole zastawionym owocami. Tak, powiedziała żyrafa. Cieszę się, że mogę wam tak wiele w życiu pomagać, pomóc. Pamiętajcie o mnie, powiedziała uosobiona róża. Oczywiście ma się rozumieć. Pomagasz też w zdrowiu i odkrywaniu talentu. Jesteś bezcenna. Dawno cię obdarzyłem miłością, powiedział profesor Słoneczko. To dobrze, bo masz mnie też w swoim środku, wnętrzu. Jestem z tobą, a ty jesteś we mnie, ze mną, powiedziała ciepło róża.